Cześć, nazywam się Kasia Leszczyńska, a to jest kolejny odcinek podcastu Swoją Drogą. Moim dzisiejszym gościem jest lekarz i współtwórca aplikacji Medu, Paweł Pobudejski.
Cześć, bardzo mi miło. Ciebie również miło zobaczyć w takich okolicznościach.
Cześć, Paweł. Cześć, cześć. Słuchaj, dzisiaj odcinek jest inny niż wszystkie, ja bym tak zaczęła od tego, bo po pierwsze będzie bardzo techniczny, będziemy może trochę kosmiczny.
Jest taka szansa. Postaramy się nie odlecieć za daleko.
Okej. Okay. Jest też wyjątkowy ze względu takiego, że to jest pierwszy odcinek, na którym ja mam okulary. Udało mi się zaskoczyć pana od oświetlenia tutaj w studiu, <laughs> tak mi się wydaje. To będzie pierwszy odcinek Swoją Drogą i oboje gości ma okulary. I będzie technicznie.
Bardzo się cieszę. Zawsze mogę zdjąć, jeżeli chcemy <laughs> zachować równowagę.
<laughs> Nie, damy radę, damy radę. Mam nadzieję, że światło nam się jakoś bardzo nie odbija. E, zacznijmy od tego, czym jest Medu? Jesteś współtwórcą Medu, tak?
Jestem współtwórcą Medu. Tak jak już wspomnieliśmy, żeby tego nie ukrywać, ty Medu znasz dobrze od podszewki, także będę tłumaczył może troszeczkę bardziej tam. Opowiem najpierw trochę bardziej ideowo, jak powstał pomysł na Medu, a potem co to przerodziliśmy.
Mhm.
Jako już szczęśliwy absolwent lekarskiego złapałem się na tym, że nie uczymy się zbyt dużo praktycznych rzeczy czasami na studiach. Złapałem się na tym szczególnie boleśnie, kiedy przyszła pandemia. W moim przypadku to był drugi semestr trzeciego roku. Pierwszych pacjentów tak na poważnie, na poważnie wiedząc co oglądamy, zobaczyliśmy na roku piątym, kiedy już troszeczkę, <laughs> troszeczkę nam było cieplej za każdym razem, kiedy trzeba było pomyśleć o jakichś poważnych sprawach, ale jak dobrze wiemy, to jest problem, który towarzyszy nam od dawna.
Mhm.
Tyle się mówi o tych rosnących grupach klinicznych.
To w sumie bardzo wiele odcinków Swoją Drogą dotyczyło i było w nich poruszane to, że ta edukacja medyczna jest no, nieidealna, mówiąc delikatnie.
Dokładnie. I postanowiliśmy może nie tyle ją naprawić, co w jakiś fajny sposób uzupełnić, gdzie mówiąc fajny, celowo używam takiego słowa, którego, którego nie wolno używać i polonistki zawsze się denerwowały, bo postanowiliśmy stworzyć aplikację mobilną, czyli medium, które trafia do nas najbardziej, bo lubimy oglądać reelsy, TikToki i, i przeglądać Facebooka, w której potniemy wiedzę w jakiś taki przystępny sposób, taki jaki lubimy oglądać, kiedy co kilka minut wiemy, że stracimy uwagę, więc odpowiemy na jakieś pytanie. I to wzbogacić przede wszystkim, czy wzbogacić w ten sposób przede wszystkim umiejętności praktyczne. Podręczniki są super, oczywiście nie chcemy podręczników skreślać i można z nich czerpać bardzo wiele wiedzy, ale okazuje się, że problemem dla studentów kierunku lekarskiego niekoniecznie są procedury poszczególnych operacji chirurgicznych, kiedy wybieramy się na chirurgię, tylko jak umyć ręce do operacji. I w tego typu umiejętności staramy się jakby uderzać w Medu i chcemy po prostu dawać platformę do nauki tych umiejętności w taki sposób, żeby one były przydatne. I tutaj jakby spektrum umiejętności, które pokrywamy ostatecznie, jest dosyć spore. Na ten moment są to zarówno takie umiejętności przedkliniczne, czyli chirurgiczne mycie rąk, zakładanie jałowych rękawiczek, to co zawsze, kiedy mam okazję o tym opowiadać, opowiadam anegdotę, że na pewno każdy zna studenta kierunku lekarskiego, który dostał reprymendę od zespołu na bloku operacyjnym, że nie umie chirurgicznie umyć rąk. Ja też byłem tym studentem.
No właśnie, bo to, to jest całkiem zabawne, bo tego ja sobie nie przypominam, żeby mnie ktokolwiek na studiach tego uczył. To było tak, że jest się wrzuconym na chirurgię, na blok operacyjny i każdy zakłada, że ty to już umiesz.
<laughs> Umyj się. Tak, na, nawet pamiętam ten nerwowy moment, kiedy staliśmy koło prysznica i czy to umyj się przypadkiem w ogóle nie, nie kieruje nas tam.
Mhm.
Kiedy właśnie wystarczy, tak jak mówisz, że ktoś po prostu spojrzy, pokaże, jak to zrobić i od razu zyskujemy więcej, bo idąc na blok nie stresujemy się tymi podstawami, tylko możemy, możemy z tego czerpać.
Mhm.
Więc tak jak mówisz, to jest ten, ten pierwszy krok, no ale oczywistym jest, że im dalej, tym, tym tych umiejętności jest więcej i te prostsze stają się ponownie banalne i wydaje nam się, że już wszyscy je umieją.
Mhm.
Stąd też szycie chirurgiczne z padem do szycia, gdzie nasz zaprzyjaźniony chirurg plastyczny pozakładał pięknie szwy, pokazując jak dokładnie, którą metodę i do czego one służą. Do tego osłuchiwanie płuc, do którego ja mam chyba szczególny sentyment. Zebraliśmy, oczywiście z pomocą osób, które się specjalizują w zbieraniu takich nagrań, prawie czterysta nagrań pochodzących z prawdziwego osłuchiwania, gdzie jest po prostu zaznaczone, w którym miejscu słychać jaki fenomen.
Mhm.
Oczywiście do tego informacja, kiedy to się może pojawić. Do tego kolejna perełka, tym razem bardziej sprzętowa niż, niż aplikacyjna, to jest trenażer laparoskopowy. To jest już wiedza, która niekoniecznie interesuje każdego studenta, bądźmy, bądźmy szczerzy, ale krzywa nauczania takich umiejętności jest dosyć spora i trudno, idąc pierwszy raz do pacjenta, od razu oczekiwać, że pewne rzeczy umiemy zrobić. Fajnie jest niektórych rzeczy nauczyć się w kontrolowanych warunkach, na przykład w domu, przy pomocy tego, co zrobiliśmy, czyli najtańszy na rynku trenażer laparoskopowy. Tak to pięknie brzmi, <laughs> możemy się do siebie uśmiechać, jest faktycznie najtańszy.
Ale jest faktycznie najtańszy, tak?
E, Ostatnio wypuściliśmy gazometrię, czyli tak, żeby widząc wydruk z analizatora parametrów krytycznych wiedzieć, co się działo. No dużo planów jeszcze mamy, ale jesteśmy tutaj, żeby porozmawiać, a nie żeby uprawiać <laughs> marketingowe rozmowy, więc może, może na tym poprzestanę, ale w skrócie taka przyświecała nam idea. Aktualnie Medu to jest po prostu aplikacja, w której studenci kierunku lekarskiego i młodzi lekarze mogą uczyć się po prostu praktycznych rzeczy, tego jak zachować się w danych, w danych sytuacjach.
Znaczy wiesz, to jest, to jest super ciekawe, bo ja pamiętam właśnie moje doświadczenia z pierwszych gdzieś tam zajęć z chirurgii na czwartym roku. Ja nawet nie wiedziałam, o co chodzi z rozmiarem rękawiczek i też zosta- zostałam tak nagle wrzucona do asysty.
Dokładnie.
I pani instrumentariuszka pyta mi się, jaki ma pani rozmiar. Ja w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi.
Na, na szczęście na ten temat też mamy lekcję i nawet tam tłumaczymy, dlaczego się mówi szóstki, siódemki i ósemki, no bo tak to odruchowo chcemy powiedzieć elki.
<laughs> Tak, tak.
Także na to też jesteśmy gotowi. Myślę, że doskonale rozumiemy, rozumiemy te doświadczenia, tak jak chyba wszyscy, którzy, którzy tę lekarską.
To jest właśnie fenomen tego, że zawsze mówi się, no jak, powinniście to umieć. I tak każdy mówi przez kilka lat, ale nikt nie był tym pierwszym, który powiedział, to ja was tego nauczę. Tylko jest potem łańcuszek osób, które mówią, no jak to wy tego jeszcze nie umiecie?
Dokładnie. I tu ponownie mogę powołać się na ten jakby indywidualny przykład, kiedy na te pierwsze prawdziwe zajęcia kliniczne poszliśmy na piątym roku i no zupełnie się nie dziwiąc, wszyscy oczekiwali, że już tyle rzeczy umiemy, a na niektórych oddziałach to była nasza pierwsza w ogóle, w ogóle styczność.
Nie wiesz tego?
Ale to też myślę, że to była wyjątkowa sytuacja, także
Mhm. Dobra, jak z tej aplikacji korzystać? Znajdujemy aplikację, tak?
dokładnie w Google Play lub App Store, także tutaj sprawa jest dosyć prosta.
Okej.
Tam można założyć konto. Duża część treści jest dostępna za darmo. Tu pozwolę sobie powiedzieć rzecz, której jeszcze nie ogłaszaliśmy. Nie wiem, kiedy będzie publikacja, ale jeszcze nie ogłaszaliśmy, że tych treści darmowych chcemy stworzyć dużo, dużo więcej i pokrywać takie szersze spektrum umiejętności. Każdy kurs, o którym teraz porozmawialiśmy, można sprawdzić za darmo, bo wiemy, jak to jest, zwłaszcza jak się jest studentem, nie chce się od razu, od razu za pewne rzeczy płacić, co zresztą doskonale rozumiem.
Mhm.
Natomiast jeżeli już w jakiś kurs będziemy chcieli się zgłębić bardziej, no to wtedy można po prostu czy na naszej stronie internetowej, czy w aplikacji wykupić dostęp. Dopowiem tylko, jeśli słuchają nas młodsi koledzy, że te umiejętności podstawowe wszystkie są w darmowym kursie, no bo to, to po prostu powinniśmy umieć i to, to chcemy, żebyśmy wszyscy umieli.
Mhm. Czyli teraz jeszcze, żeby każdy wiedział, o co chodzi, każda z tych części, o której mówiłeś, znaczy każdy właśnie ten fragment umiejętności to jest osobna część kursu jakby.
Mhm. Dokładnie.
Czyli osobno.
Osobny, osobny kurs, my to, taką nomenklaturę sobie wprowadziliśmy i każdy kurs jest w pewnej części dostępny za darmo, żeby, żeby móc zobaczyć, czym Medu jest tak naprawdę, a nie po tym, co ja tutaj opowiadam.
Mhm. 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 Okej, zaczęło się od szycia chirurgicznego, z tego co mówiłeś.
Tak.
To był pierwszy pomysł, który się zrodził. E, jakie były początki w ogóle? Jakbyś mógł trochę zdradzić, jak to wyglądało tak troszeczkę od początku.
To, to jest daleka historia, bo szycie chirurgiczne pojawiło się na długo przed aplikacją i tak naprawdę można powiedzieć, że Medu jako ten projekt bardzo silnie związany z aplikacją niejako wchłonął szycie, które już było, które było takim czymś, co bardzo dobrze znamy, czyli zestaw do szycia, podręcznik z jakimiś tam informacjami, jak zakładać poszczególne szwy.
Mhm. Mhm.
Natomiast tym, co gdzieś tam najbardziej pociągnęło rozwój aplikacji do przodu, była jednak laparoskopia. Mimo że druga w kolejności, to, to ona gdzieś tam tę aplikację najbardziej, powiedzmy, jej wizję gdzieś tam naszkicowała.
Mhm. Ja czytałam twój wywiad, którego udzieliłeś na temat właśnie no trochę przyszłości medycyny i na temat tego, że ta inżynieria wkracza do medycyny.
Tak.
Co masz na myśli, mówiąc to, że inżynieria wkracza do medycyny?
Ja lubię mówić już teraz, nie pamiętam szczerze mówiąc, jak dokładnie mówiłem wtedy, że inżynieria wkroczyła do medycyny tak naprawdę i musimy się spodziewać, że będzie tego coraz więcej. Myślę, że wystarczy przejść się po oddziale, żeby zobaczyć, że aparat do U S G nie jest już przecież niczym szokującym. Pomijam klasyczną historię, że to już nie jest urządzenie wielkości pokoju, tylko wielkości komputera. Czy też te wszystkie sprzęty, z którymi ja już zdążyłem mieć do czynienia na studiach, czyli na przykład aparat U S G, który no, można wziąć w ręku, czy też ta głowica przypinana do, do tableta. Coraz częściej przecież się mówi, że osłuchiwanie jest coraz mniej znaczące, no bo przecież zawsze możemy przyłożyć głowicę. Z mojego doświadczenia tak troszeczkę jest z osłuchiwaniem serca. Oczywiście kardiolodzy robią to fenomenalnie i absolutnie nie próbuję odebrać, odebrać temu znaczenia. Natomiast z mojej perspektywy często jakby wysłuchanie fenomenów oddechowych kończy się na tym, że na koniec dnia i tak będziemy chcieli przyłożyć głowicę i po prostu zobiektywizować to, to co słyszymy. Kolejny przykład też bardzo dobrze nam znany, chociaż jeszcze niedawno nie lubiliśmy o nim za bardzo mówić, tak mi się wydaje, są automatyczne analizy E K G. Oczywiście nie próbuję powiedzieć, że to zastąpi człowieka, bo ja absolutnie tak nie uważam. To pamiętam, że w tym wywiadzie też <laughs> wspominałem, o którym, o którym mówiłaś. Tylko pewien przesiew informacji tak naprawdę komputery już potrafią robić za nas. Oczywiście, że i tak musimy jakoś tę wiedzę, można powiedzieć dosłownie i w przenośni, przypieczętować i, i pewne informacje i tak człowiek musi potwierdzić, ale sam fakt, że komputery są nam w stanie dawać wskazówki, uważam, że to jest fajny, ponownie to okropne <laughs> słowo, przykład na to, że, że inżynieria do medycyny wkroczyła. Kolejny przykład z takiego zaplecza troszkę bardziej specjalistycznego. Endoskopy teraz potrafią wskazywać podejrzane zmiany, które gdzieś tam na przykład w kolonoskopii się pojawiają. Tu ponownie oczywiście człowiek jest potrzebny, żeby, żeby gdzieś tam temu się dokładnie przyjrzeć i podać konkretną informację, ale to takie wodzenie nas za rękę działa, działa coraz mocniej. Myślę, że przykłady można by było mnożyć, ale też coś, na co ja bardzo lubię zwracać uwagę i wydaje mi się, że my jako lekarze już przestajemy z tym mieć problem. Tak mówię my jako lekarze, chociaż jestem dopiero na początku tej drogi, ale myślę, że to już czas, że, że można tak mówić.
Jesteś, jesteś lekarzem.
Nie boimy się już wyciągać aplikacji czy logować się na jakąś stronę na komputerze, żeby pewne informacje po prostu sprawdzić. I anegdotą, którą też zdarza mi się opowiadać, niestety mam jakiś tam ograniczony <laughs> zasób i one się powtarzają. Jest sytuacja z zajęć jeszcze na studiach, kiedy w centrum symulacji, symulacja wysokiej wierności, nie wiedzieliśmy, jak postąpić z pacjentem. Wtedy
Wysokiej wierności, czyli wytłumaczmy, że to jest aktor, odgrywamy...
nie, to był symulator wysokiej wierności, czyli to nie był aktor, tylko fantom, który można było w pełni zamonitorować, zakładać dostępy i tak dalej.
A, a, okej. Okej. Okej, okej. Mhm.
Takie z aktorem też, też się zdarzają już na uczelniach medycznych, to też warto wspomnieć, bo może oglądają nas osoby młodsze, które jeszcze nie, nie napotkały tego <laughs> zaszczytu.
Mhm.
No i wtedy nad moją głową zaświeciła się żarówka, mówię, kurczę, mam na telefonie aplikację z wytycznymi E S C, no to poradzimy sobie z pacjentem kardiologicznym.
Absolutnie wtedy nie wiedzieliśmy, jak postąpić. Już nie będę mówił, jaka to była sytuacja, bo teraz już wiem i byłoby głupio się przyznawać. Natomiast ze strony prowadzącego, mam nadzieję, że nie pamięta tej anegdoty, nie czuję się, że go obgaduję, padła taka informacja, że no, nie możecie tego zrobić, bo to jest jakby nie w porządku. Musicie taką, taką wiedzę wysnuć z głowy. I mm, pamiętam, że bardzo to we mnie zarezonowało, bo mam takie poczucie, że kiedy mam do wyboru zrobić coś, nazwijmy to na oko, na czuja, którego nie mam jeszcze dużego jako młody lekarz i jeszcze chwilę nie będę miał, dlaczego nie mogę sobie zobiektywizować tej wiedzy? I oczywiście stany nagłe musimy umieć na pamięć, tu nie ma czasu na telefon, rzecz, rzecz oczywista, natomiast fajnie by było, gdybyśmy się nauczyli i faktycznie się tego uczymy, po prostu wiedzieć, gdzie szukać i te informacje potwierdzać w rzetelnych źródłach, bo kiedy trzeba dać pacjentowi lek i poświęcimy dwie sekundy na to, żeby upewnić się, czy ta dawka jest prawidłowa, czy nie ma interakcji, czy działań niepożądanych, no to tak naprawdę minimalizujemy ryzyko i działamy na korzyść pacjenta, bo nie zapominajmy, że na koniec przecież o to chodzi.
To jest właśnie niesamowita ta zmiana, która się dzieje na naszych oczach, że to pokolenie, które teraz zaczęło pracę już kilka lat temu, coraz bardziej oswaja się z tym, żeby właśnie w trakcie pracy bez problemu wyciągnąć ten telefon i poszukać na przykład leków w jakiejś wyszukiwarce leków, poszukać dawkowania, czy korzystać z jakichś kalkulatorów medycznych. To, to się dzieje już w zasadzie i to powinno być czymś zupełnie naturalnym. Natomiast no, twoja anegdota jest o tyle właśnie dziwna, że, że na studiach tym bardziej powinno się oswajać z tym, że w, w takiej sytuacji powinieneś mieć możliwość z tego skorzystać.
Też tak.
Tak?
Tak, też dopowiem, oczywiście to była symulacja, więc był to fantom, ale niestety nasz pacjent zmarł, bo faktycznie nie wiedzieliśmy, co zrobić.
Mhm. Okay.
To oczywiście była pouczająca lekcja, ale myślę, że ja przede wszystkim nauczyłem się tego, że fajnie by było, po raz trzeci <laughs> będę sam siebie upominał, jakbyśmy, jakbyśmy gdzieś mogli, mogli po prostu szukać tych dróg, które przecież nie są powodem do wstydu.
Mhm. Mhm.